Kochani, ja tylko na chwileczkę chciałam ogłosić wyniki konkursu na Tipply, który był od piątku do niedzieli do godziny 23:59. Można było wygrać szkatułkę, pamiętniczek, zdrapeczki za 30 zł i słodycze. Nie mam karteczek, dlatego że wygrała tylko jedna osoba, a są to Dadziejka i Mario. Bardzo, kochani, serdecznie Wam za to dziękuję i gratuluję. Oczywiście dołożę jeszcze od siebie malutką, skromną, malutką niespodziankę za to, że mnie tak wspieracie, piszecie miłe komentarze. Wszyscy oczywiście piszecie do mnie super miłe komentarze, wspieracie mnie, jesteście ze mną. To się naprawdę liczy. Także, kochani, widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się, kochani, buziaczki, pa pa!